Trzymałem za pupkę, cyk, cyk, cyk.
Zero seksu przed kamerą.
To było grube. Nie, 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 palec nie, palec nie.
O nie!
Zaprosiłem was tutaj na tą domóweczkę, żebyśmy sobie obejrzeli wspaniały odcinek Watch Party. Zbiór najlepszych momentów w hotelu, nasze fajne chwile, nie tylko fajne, będziemy się śmiać, mam nadzieję, może płakać, nie wiem, mam nadzieję, że będzie kupa śmiechu i zabawy.
Jakby to przygotowałem papier, jakbyście się rozpoczęli, nie? <laughs> Pam, para, pam. Jazda, jazdunia, lecimy, świry. Dobra, to.
To co, z hukiem czy bez huku?
Tak to się zaczęło. Tak to się zaczęło.
Tak, mój pierwszy szampan.
Tak. Od razu alkoholizacja już na całego, nie?
Wiedzieli komu dać tą butelkę, nie?
Wylewam szampana.
Za pozytywną energię, za fajny czas.
To były najlepsze czasy w hotelu, jakie były. Jak razem żeśmy rozpoczynali ten program, te emocje, to wszystko, to się
Ja wam powiem, że jak was zobaczyłem, idealnie chłopacy z mojego świata, nie? Tak pozytywni, gdzieś tam, wiesz, ze sportem związani, nie?
To jest przed tostami, zanim jeszcze wjechały tosty.
Tak, zanim Aperol i tosty biegały, nie?
I te parówy wielkie.
Zero seksu przed kamerą.
Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu.
Jest impreza!
Ja, bez kitu ten początek, nie?
O, fajnie.
Ile tam się wydarzyło? Jak się skradają tam, nie? Jak się skradają.
Ej, ja miałem bekę z tego, że my takie weselniaki, nie?
No. Po jeden, po dwa czy po trzy?
Ogólnie jestem gospodarzem.
A wiesz, że my przejmujemy tą willę?
Nie. Ale tak, zapraszam was serdecznie po mojej willi, oprowadzę was.
I oczywiście ulubiony tekst Grzesia, kiedy wchodziła jakakolwiek inna dziewczyna.
Chodźcie do tatusia.
Zawsze brał dziewczynę na górę i no to jest VIP room, ja tutaj zawsze spałem. To jest room tatusia.
A nie martw się, też mam trochę ciałka, też mógłbym zrzucić.
Jest syn akcja.
Rzucamy razem.
Ale nie.
Chillowałem, nie przyjmę takich rzeczy.
Ale ty nie żartowałeś, bo to jest prawda. Ja o tym...
Ona sobie sama jeszcze to powiada, ale to jest prawda. Nie po co tak żartować.
Nie obraziłam się, jestem przyzwyczajona.
Dla mnie to był mój totalnie normalny żart. Ja zawsze mam takie żarty i ja myślę, że ona sobie szczai. No skoro jest w takim programie jak Hotel Paradise, to nie będzie miała kompleksów, no bo tam jadą ludzie, którzy jednak dobrze wyglądają, tak? Ten od razu program się zaczął.
Adam od razu wyszedł.
Adam się ulotnił.
Wstaję, wychodzę.
Jeżeli Klaudia powie, Piotrek stanie jako pierwszy i on podejdzie jako pierwszy, stanie za Shakirą, to wtedy Grzesiek...
O, już był jakiś pierwszy red alert.
To już były pierwsze
I jak słucha grzecznie, nie?
Nie kojarzę tego, czekajcie.
Idzie pierwszy do Shakiry, tak?
No ktoś musiał rozkminiać
A to wtedy jak chcieli wyrzucić, tak?
Od pierwszego dnia już.
To już byłeś pierwszy raz na widelcu. Z 20.
Ciągle pod górę.
Tak, cały czas.
Ale prawda jest taka, że to my tam żeśmy stawiali warunki, nie?
Tak, mega.
Taka była prawda. Nikt nam tego nie zmieni.
No dopóki nie odpadłeś.
No i właśnie, dopóki nie odpadliście.
A brawa to co?
No.
Nie. Ej, tak szybko?
Ja
Giorgio Cygani.
Pomieszane.
To ja naprawdę, uwierzcie mi, że wtedy pamiętam, że to był chyba pierwszy raz taki, że ja się bałam obejrzeć ten odcinek. Naprawdę.
Tak? Czemu?
Dobra, Monika.
Bo spadłaś na głowę?
Po pierwsze, bo ty wyszłaś zajebiście i to wszyscy wiedzieli, wszyscy widzieli.
A co, że wyszłaś źle?
A ja jak spadłam na tą głowę, to już...
Najlepiej jak Angela tak wstała i się otrzepała i no nieźle mnie trzymaliście, nieźle.
Postanowiłam pokazać jedną z trudniejszych pozycji w jodze. Grzesiu, jakby co, jakbym miała opadać, to asekuruj mnie, bo nie chciałabym tam polecieć, dobra?
Grzesiu, Grzesiu, tylko mnie łap, Grzesiu, tylko mnie łap.
Jest i nasza atletka.
Co to salto będziesz
Nie chciałam wpaść do
Na głowie stawałam, ale bo buty mnie przeciążyły. <laughs> Bo wcześniej robiłam na boso. <laughs> I wyszło.
Ona na głowie. Ona na głowie stanęła, żeby to wygrać, no.
Jak to stoi naprężony, ty w pogotowiu.
Patrz, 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 patrz. Uuuu.
Grzesiu, zdążyłeś.
Ja się bałem,
No za szybko, stary.
A ja jeszcze go zwyzywałam. Czemu ty mnie nie złapałeś?
Brawo!
Trzymałem za pupkę, cyk, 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 żeby pupka jak leciała, to w moje ręce, nie?
Czyli będzie na grubo.
Dla mnie talent to jest coś innego.
Dla mnie talent to jest coś innego.
Talent to jest wrodzona umiejętność.
Odkryłem w sobie, że miałem hipermobilność w stawach. Mogę sobie wyciągnąć staw biodrowy.
Że kuźwa co?
Tak na szybko, na szybko.
Na szybko, na szybko. Staw biodrowy, kciuk.
Ja to tak robię od niechcenia, nie? No, to samo czasami się dzieje, nie?
Wygląda to w ten sposób.
Nie, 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 palec nie, palec nie.
O nie!
Kciuk jest wyciągnięty aktualnie ze stawu.
O fu.
Ja nie mogę na takie rzeczy patrzeć.
się
To... Nie, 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 nie.
To jeszcze.
Kochani, jesteście w raju, niczym rajskie ptaki. Dlatego dzisiejsza impreza będzie stała pod znakiem tych pięknych
Stworzeń.
Stworzeń.
Ptaki.
Za impreza ptaki? Ptaki, no.
O, to było super.
Ptaki są kolorowe, pamiętaj.
Później brokat schodził 40 dni.
Tak, ja go miałam wszędzie.
No, po finale Grzesiu chodził 4 dni.
Tak.
A to jest dobre.
Piórka obrosłem.
Obrosłem w piórka i lecę w świat.
Tak. To podobała mi się bardzo ta impreza.
Tak, to był top, nie?
Chill, tranquil.
A czy była wtedy jakaś afera? Bo nie pamiętam. Bo zawsze była afera jakaś na takich imprezach.
No tak, afera tostowa.
No właśnie.
Idziemy do kuchni, dziewczynki.
Tost, tost.
Właśnie się zbliża.
A tak!
Zbliża się.
To już jest początek tej afery.
Ja muszę w ogóle...
Nie ma laski! A wam się wczoraj w dupach poprzewracało, że zjedliście cały chleb tostowy?
Co?
Adaś, ty to fajnie. Co to?
Ja w ogóle nic nie pamiętam tej afery, co sobie, no, nie wiem.
Chłopacy wyżerają wszystko, to dla nas już nic nie zostaje.
O,
Jaka smutna, jaka
O, czekaj, czekaj, to będzie grube, nie?
Ej, zeżarliście cały chleb tostowy, to jest przegięcie pały.
Jaka smutna w ogóle ta moja mina i biorę tego kieliszek.
A tutaj Dave stoi, a ty do
A patrz, patrz, teraz ja idę powolnym krokiem.
I teraz tak, Cała wina na Mikołaja zeszła, bo na kogoś trzeba było zrzucić, nie?
Patrzcie to.
Bo my jesteśmy teraz głodni i nie mamy.
A czemu patrzysz na mnie?
No bo kurwa, jak można robić poczwórne tosty do chuja?
Ej, nie mów tak do mnie.
Nie odzywaj się tak do mnie.
Zjadłeś cały chleb tostowy, no.
A ty byłaś mistrzynią asertywności. Nie, nie chcę.
Nie, nie chcę.
Nie możesz się tak unosić.
Nie możesz się tak unosić.
Jezus, jak ty mnie irytujesz takim swoim pierdoleniem.
Ja pierdolę, nie mogę na to patrzeć.
Ktoś jest taki głupio mądry.
A tu tak grubo było, no.
Ale wiecie, dobra, fakt faktem, ja pierwsza wyszłam z krzykiem, ale mój krzyk to był taki bardziej pisk na takiej zasadzie nie ma tego chleba. I potem już, wiesz, już odcięłam się od tego tematu.
To była rozpacz.
Po prostu byłam głodna.
Byłaś głodna.
Nie ma chleba, jecie płatki.
A Hania już się odpaliła na wszystko. Powiedziałam ci coś na ten temat. Ja wieczorami nie jem na słodko.
Ty masz coś tam innego na słodko wieczorem.
Czekoladkę.
A ty żeś przyszedł wtedy, jak ja akurat odpadłem, człowieku, no.
Tak, od razu po tobie, no.
Ej, ale pamiętam, że ja siedziałam z Olą w singlówce i słyszeliśmy takie krzyki. I ja mówię, co oni robią?
Yes,
Co oni robią?
To jest fajnie nagrane, nie?
Ale wiecie, jak mi się miło zrobiło, jak Adaś wchodzi i mówi tak, a gdzie Grzesiek?
Grubo.
A gdzie Grzesiek?
Smutno było.
Ja myślałem, że ty tam Angelę już do sypialni od razu zabierzesz, nie?
To zaraz Dave.
Patrz, patrz, patrz.
Słuchaj, tego nie pokazali.
Patrz, patrz, patrz.
Ola. O, Dave. Nóż, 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 nóż.
Czerwonych oczu już dostał tam.
O.
Nie gram, nie jestem zazdrosny.
A, tranquil. Adam wrócił.
Nie.
Nie jest zazdrosny.
Ale noża.
O, always tranquil.
Nikt jak odżył od razu, co?
A oni jeszcze przecież trzeźwi byli.
Ale to było zajebiste.
Gdzie jest Grzesiu? Gdzie jest Grzesiu?
Odpadł przed chwilą.
Nie widziałeś?
Nie! On odpadł przed chwilą, przed sekundą.
No, Grzesiu.
Grzesiu odpadł. Nie!
Takie nie.
No. Ty, ale my wtedy tak daliśmy, jak do baru poszliśmy, co? Wszedłeś za bar, wziąłeś flachę i do mnie Adam zasłania, żeby nie było widać. Ja mówię, jak stary mam zasłaniać, jak tu są wszędzie kamery dookoła.
I za chwilę.
Jak mam zasłaniać?
Jak się ładnie z każdym przywitałem.
No taka widzę bardziej napięta atmosfera jest troszeczkę.
Ale się pozmieniało w ogóle inny hotel, nowy hotel cały, nowy hotel.
Strasznie, powiem ci, że tak się pozmieniało.
Nie wiem, co jest piękne w ogóle, nie? To z Dave'em już pewnie lowka taka, że tu nawet nie podbijają do ciebie.
Wszystko się zmieniło.
Koszmar z ulicy Wiązów.
Ej, tutaj gdzieś podejrzewam, że spaliśmy dwie godziny do przejścia Hani.
Ja myślałam, że
2, 3 max.
2 godziny na bank, bo ja taki
Moja była z 5:30.
2, 3 max godziny. Bo ja byłam w takim szoku na początku, że jak ja wyskoczyłam z tego łóżka, to myślałam, że mam jakąś zjawę przed oczami i ja nie dowierzałam w to.
Ja też myślałem, że mi się, ja przysięgam, że pierwszy raz w życiu miałem taką sytuację, że myślałem, że mi się to śni.
Przysięgam. Bo słuchajcie, W ogóle ona wchodziła i się dopiero zapaliły światła.
Nie?
I ja mówię, czy to idzie ktoś z housekeepingu z jakimś listem po 3 godzinach snu?
Nie, to pani z urzędu skarbowego, że na bacie oszukuje.
I teraz się zapaliło światło.
Cześć, baranku.
Że ja byłam w takim szoku wtedy.
A nie, twoja reakcja, Angie, to jest przesadzona na maksa.
Ej, no ale
No, trochę przesadziłaś, trochę przesadziłaś.
Przesadziłaś. Strasznie przesadziłaś.
Moja, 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 moja
Moja
babcia wróciła.
Powiem tak, gdybym spała może więcej godzin, może tak bym nie wyskoczyła z łóżka.
Okej, byłaś jeszcze pijana. Ja wam powiem, że jak Hania wróciła, no to taką inną energię się czuło od niej, nie? Znowu taka normalna dziewczyna, Spokojna, pozytywnie nastawiona.
Była taka pozytywna.
Jeszcze mówiła, że przemyślała wiele spraw, że wie, że tam źle tam się zachowywała w niektórych sytuacjach.
Taka bardzo pozytywna była.
Ale szybko to czar prys.
Stolica Portugalii.
Nie wiem, ja strzelam. Dobra, wyjdę na głupkę, że strzelam Peru.
Nie. Kambodża?
O nie, o Jezus, nie, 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 nie. Nie.
Faktycznie przyznaję się, miałem taką zaćmę na początku, po prostu zapomniałem.
Ja miałem taką bekę, jak ty żeś powiedział, ja się tym nie interesuję.
Tak.
Ale to kilka razy na kilka pytań tego powiedziałeś, to było śmieszne.
Jak papież ma na imię? Ja się tym nie interesuję.
A może nie lubię tego papieża, a może nie lubię go i nie chcę, nie obchodzi mnie to, no co?
Z przykrością muszę powiedzieć, masz 15 minut, żeby się spakować i opuścić hotel.
Ty dałaś, żeby Adam został?
Tak, żeby Hania odpadła.
Ja się w ogóle nie spodziewałem, nie? Szkoda, że tak krótko. Ale nie żałuję, nie żałuję, bo cały czas byłem w Panamie.
Adam, wpadam, I spadam.
i spędziłem mega fajny czas.
Adam wypije i spada.
Stary, ja w ogóle nie mogłem nic zrobić. Najlepsze jest to, że ja wróciłem do hotelu i ja totalnie byłem jakby pomiatany przez jakieś decyzje i listy i nie miałem nic. Po prostu.
Ale Adam też, ale nie, bo Adam też wracając był sfokusowany na tym, że chciałby wrócić do Moniki. No i dlaczego miał startować do Oli?
I ostatni. Zostaje.
5 do 4. Hania jest bezpieczna.
Jaka ucieszona, Haniulka.
Jaka ulga zeszła.
No, stary, wiesz jakie to jest ciśnienie? 300 na 200, stary, nie?
O, dziewczynki, o, popisały się.
Ceny! Proszę już zejść! To miał być Bollywood, proszę już
Ale jak leci tam biegnie.
Szefowa wtargnęła, tak się nie będziemy bawić.
Nie ma takiego
Ej, Papa Smurf. Papa Smurf zmiótł marudę.
Tato, ale 18.
Nie ma takiego bicia.
Ale Ola na tej setce się tak wczuła i tak mnie zabrała. <laughs> Jakby prawie w kamerę weszła.
O Boże, nie.
O, to są ruchy.
Nie. Czy można się schować pod ziemię?
Na kolanach.
Wybieram Grzesia.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam powiedzieć. Grzesiu.
Dla mnie to był w ogóle totalny szok. Czemu ona w ogóle mnie wybrała?
Nie.
Wejdź na stronę.
Powiem tak, po pierwsze, moim zdaniem ogólnie uważam, że to da się uargumentować dobrze.
Wydaje mi się, że pomyślała, że może uda jej się wyrzucić osobę, która była najkrócej i tym uniknie jakiejś większej odpowiedzialności.
Kary od innych
Że...
Może tak, może tak.
Bo ona była najkrócej i tyle.
Która faktycznie była od samego początku, no to gdzie tu jest logika?
Jak widać, na każdego kiedyś w końcu przyjdzie pora.
Najpierw ona wystawiła go do wiatru, potem on spiskował przeciwko niej. Teraz odchodzą razem.
Jak się czułeś w momencie, w którym odpadałeś właśnie z Natalią, z którą przez tydzień miałeś taką myśl, żeby tak pokombinować, przekombinować i odpadałeś właśnie z nią. Jak się wtedy czułeś? Nie czułeś, że trochę jednak karma wróciła?
No.
To nie chodzi o to, że karma wróciła, ale czułem się wręcz trochę zażenowany z tego względu, bo wszystko z moim planem zgodnie postąpiło. Zgodnie wszystko wyszło z moim planem i na sam koniec do takim wisienką na torcie do mojego planu było to, że sam odpadłem, nie? I tak mówię, fuck, no nie dowierzam w to, nie?
I dupa, i po planie.
Do Moniki. Dlaczego wszystkim mydlisz oczy, a z zamkniętymi drzwiami ich obgadujesz?
Nic nie musiałaś mówić, tylko wystarczy, że to zrobiłaś.
Ty, bo tak mnie zszokowało to pytanie, nie? Że po prostu zciął mnie z nóg.
To było śmieszne, nie? Bo totalna nieprawda.
Chyba na tej Pandorze właśnie Monika miała...
A ty mówiłaś do mnie, Monia spokojnie, Monia spokojnie. I ty mi tak ten, ręka była, Mikołaj mi trzymał rękę, a ty, Monia spokojnie.
Tak, ja wtedy cię trzymałem za rękę całą Pandorę.
Tak, ej, bo naprawdę to było tak mocne do ciebie, były wtedy te pytania. I ja wtedy widziałam, że ty już...
No dlaczego? Ciekawe dlaczego.
Ty na tej Pandorze właśnie nie trzymałaś już takiej z tej swojej figury, tylko ty już wtedy byłaś w takim nerwie, że tylko siedziałaś i czekałaś, kiedy to się skończy.
Dawajcie, dawajcie,
no, dawajcie jeszcze.
Start!
W lewo, w lewo. Nie, powoli, w prawo. I teraz w bok. Ta konkurencja była fajna.
Pierwsza konkurencja.
To była wasza pierwsza konkurencja, mi się ona strasznie podobała.
Masakra, bym wygrał to, nie?
Adaś na takim farcie wtedy tą limonką rzucił do kosza, nie?
Adaś już się tak naoglądał.
Ja się napatrzyłem.
Ja też za pierwszym razem trafiłem.
Bardzo, bardzo fajna była ta konkurencja.
A ty? Poczekaj, bo ja chyba sekundę czy dwie za tobą wbiegłem, nie? I myślałem, że to wygrałem wtedy.
Nie za mocno. O Jezu.
A jaka była wasza ulubiona konkurencja, w jakiej braliście udział?
Dla mnie ta właśnie...
Arbuzy? Najgorsza.
Dla ciebie z pewnością jedzenie hot dogów.
Tak, tak. Jedzenie hot dogów to była najlepsza
Szkoda, że nie było na zerowanie czegoś, nie?
Ty byś dał,
Ty byś wygrał.
Taka wyszła ta dziwna sytuacja z dupy w pokoju, co gadaliśmy, no nie?
No tak, ale to ja tylko to powiedziałam, że wiesz, że...
No. Ale to ty w ogóle źle to zrozumiałaś.
Kocham to, ty to źle zrozumiałaś.
Ja tutaj chciałem was połączyć.
I Mikołaj powiedział sam, że on nie jest w stanie z Moniką stworzyć nic więcej i tak dalej, bo nie jest w stanie, bo tego nie widzi.
No i co z tego, nie musi tworzyć nic więcej. Marek, odwal się od nas.
Ja z nią chciałem tworzyć przyjacielską relację z Moniką.
Po prostu zawiodłam się na tobie i jeżeli uważasz, że ja z Mikołajem udaję relację, żeby dojść do finału.
Jaka zła, jaka mina wkurzona, nie?
No, tutaj...
Ale ta mina, zobacz na tą minę.
Mi pasuje tylko jak w anime, nie? Takie drzazgi naokoło niej.
No, jakie brwi takie, o, nie? Jaka wkurzona.
W Japonii.
A oczy ma takie, jakby miała zaraz kogoś zjeść wzrokiem.
Jaśnianko.
Laser.
No, tam już czaruje, nie? To jest czarowanie.
Zarzucają cały czas wszystko wszystkim w koło.
Dobra, nieważne, słuchaj, dobra, nieważne.
Ale ja wiem, jak Marek myśli.
Jaka oburzona, jaki najazd od razu.
Ale tam były iskry, nie?
To jest jazda
Marek też się pierwszy raz tak zdenerwował w hotelu.
Monika z Mikołajem to jest typowo przyjacielska relacja i oboje wiedzą, że nic z tego nie będzie, ale gadają, podpuszczają. Oni są tylko już bardziej na układzie po to, żeby iść do finału.
A oni strasznie z Dawidem dużo, dużo gadali i wiesz, tam cały czas było kminienie.
Oni w parze razem byli, słyszałem, nie?
Tak, tak. Oni wygrali program.
Oni wygrali miłość, tak?
Nazywam się Klaudia El Dursi i zapraszam na wielki finał szóstego sezonu Hotelu Paradise. Kto z was zwycięży, o tym zadecydują pozostali mieszkańcy hotelu.
Ale powiem wam tak, jednym głosem, głosikiem tylko. Bardzo blisko było.
Ten głos naprawdę jest ważny. Zdecyduje o wszystkim. Ostatni głos za Mikołajem i Moniką. Zwyciężyli.
Wszystko jasne.
A nie wiem, czy wiecie, wygraliście tym głosem, gdzie Marek powiedział, że on po prostu stanie po swojej lewej stronie.
Słuchaj Marka, to będziesz w sandałach chodzić zimę.
Słuchaj Marka. To, że Marek tak powiedział, to nie znaczy, że tak było.
Marek powiedział tak.
Przed wami
Najważniejszy test. Ścieżka lojalności.
Jak to było? Chcieliście rzucić, to była podkrętka trochę, nie? Żeby tam dawaj, rzucaj.
Była ogromna podkrętka. Wy tam naprawdę wszystko z siebie dawaliście, żebyśmy rzucili tą kulą, nie?
Ale wy nie chcieliście od początku, nie?
Nie, no my sobie powiedzieliśmy, byliśmy pewni siebie mega.
Tak wygrywa się Hotel Paradise.
Dobra, a powiedzcie, chcielibyście jeszcze raz pojechać do hotelu?
Jezu Chryste, no jasne, że tak.
Teraz właśnie mi nachodzi wzrusz, już nie? Znowu.
Tak, że to już jest koniec.
Bo było tak fajnie.
Niesamowicie. Było mega.
Ja bym to przeżył jeszcze raz wszystko.
Czuję się, jakbyśmy byli w jakiejś szkole i teraz wspominamy szkolne czasy.
Szczerze przeżyłabym jeden do jeden tak, jak to przeżyłam. Bo jakby ja tam naprawdę uważam, że wszystko...
Nie płacz, nie płacz.
No bo wiecie, już mnie wzruszyłam.
O, chciałbym być taki wrażliwy jak ty.
Przygotowałem ten papier, trzymaj, proszę bardzo. Możesz sobie wziąć, skorzystać, bo ja właśnie wiedziałem, że ty będziesz płakała, nie? A jak ja to oglądam, to powiem wam, że tak mam takie właśnie flashbacki i to aż mi się łezka kręci wokół, nie?
Tak, to prawda. Ja mam trochę takie coś, że szkoda, że to już się skończyło, nie?
Brawo!
Brawo! Mega czas, dzięki wam bardzo.
High five.
High five. Piąteczka.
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 Piąteczka! Piąteczka!
Super. Fajnie było sobie tak powspominać, co?
No mega, mega, Mega czas.
Fajnie, fajnie.